Cześć, nazywam się Alicja Rasmus i witam Was serdecznie na kanale Media System. Czym jest telemarketing? Jakie przynosi korzyści? Kto powinien z niego korzystać? W dzisiejszym odcinku odpowiem na te pytania i przybliżę możliwości, jakie daje telemarketing. Pierwszy call center założyła firma Dial America w latach pięćdziesiątych ubiegłego stulecia. Wykorzystała nazwę telemarketing do określenia sprzedaży przez telefon, dosłownie definiując tele od telefonu oraz marketing, który kiedyś rozumiany był po prostu jako sprzedaż. W Polsce pojawił się dopiero w latach dziewięćdziesiątych wraz z rozwojem innych gałęzi marketingu. Choć sama idea telemarketingu wielu osobom kojarzy się z nachalną, agresywną sprzedażą, a film Wilk z Wall Street mógł mieć na to wpływ,
I'm not leaving.
to w rzeczywistości sami korzystają z jego dobrodziejstw w życiu codziennym, na przykład umawiając wizytę u lekarza, korzystając z prywatnego ubezpieczenia bądź dzwoniąc do sklepu internetowego, składając reklamację. To też są formy telemarketingu. Obecnie jest wszechobecny. Nie tylko w formie połączeń wychodzących, mających na celu sprzedaż, ale także przychodzących. Do telemarketingu zaliczamy bowiem sprzedaż, udzielanie informacji, helpdeski, przyjmowanie zamówień, reklamacji, przeprowadzanie badań czy umawianie spotkań. Innymi słowy, całość działań prowadzonych za pośrednictwem telefonu, w które bezpośrednio zaangażowany jest klient. Czy wszystkie produkty i usługi nadają się do komunikowania drogą telefoniczną? Jeżeli mamy odpowiednio spersonalizowaną bazę, to z każdym produktem czy usługą możemy spróbować. Jednak jeżeli produkt ciężko jest sprzedać w innych kanałach, to jest duże prawdopodobieństwo, że przez telefon też nie będzie łatwo. Na przykład, czy zdecydowalibyście się na zakup nieruchomości podczas rozmowy telefonicznej albo używanego samochodu? Ja osobiście nie. Ale umówić się na spotkanie, żeby obejrzeć, brzmi interesująco. A takie działania przy pomocy telemarketingu też można wykonywać. Telefon to ogólnodostępny kanał komunikacyjny. dziewięćdziesiąt trzy procent Polaków posiada minimum jeden telefon komórkowy. Co więcej, jest to kanał lubiany przez klientów, zatem telemarketing to obszar, który możecie wykorzystywać w swojej działalności. Jakie przynosi korzyści? Po pierwsze, jest to nowy kanał kontaktu, który może być wsparciem dla obecnie istniejących. Jeżeli macie terenowe zespoły sprzedażowe, wykorzystajcie telemarketing do umawiania spotkań. Jeżeli w dobie pandemii spotkania są utrudnione, użyjcie telemarketingu do przeprowadzenia spotkań online.
Jeżeli sprzedajecie produkty przez internet, wykorzystajcie działania do wsparcia klientów w procesie zakupowym, do kontaktu w kwestii porzuconych koszyków. Rozwiązań jest naprawdę wiele i można je wykorzystywać multikanałowo. Kolejna korzyść? Zwiększony obszar działania. Kontakt z klientami przez telefon daje możliwość dotarcia do większej grupy odbiorców spoza Waszej lokalizacji. Możecie rozszerzać zakres docieralności z Waszą ofertą z lokalnego na ogólnopolski. Dodatkowo dajecie klientom możliwość kontaktu z firmą, nie zmuszając ich do udania się w konkretne miejsce. Mogą do Was zadzwonić z tego miejsca, w którym aktualnie się znajdują. Szybsze dotarcie do klientów. Nie dość, że skala dotarcia jest większa, to jest też szybsza. W jedną godzinę jesteście w stanie złożyć więcej ofert niż wysyłając handlowca w teren. Do tego możecie dzwonić w różnych momentach, a jeżeli nie dodzwoniliście się raz, spróbujcie za kilka godzin albo następnego dnia. Dostępność klienta jest dużo większa niż przy spotkaniach osobistych, a przy okazji oszczędza się też czas klientów. Lepsze wyniki sprzedażowe. Nowe kanały sprzedaży dają nowe możliwości. Więcej możliwości to potencjalna większa sprzedaż. Telemarketing pozwala osiągać większe konwersje niż kampanie mailowe. Konwersje od jednego do kilkunastu procent na zimnych bazach, a na ciepłych nawet do kilkudziesięciu. Wsparcie dla klientów. Zarówno dla tych obecnych, jak i nowych. Telemarketing może być wsparciem w procesach związanych ze sprzedażą czy obsługą klienta. Klienci często wolą zadzwonić, żeby załatwić sprawę i mieć potwierdzenie, że jest w trakcie rozwiązywania, bądź uzyskać informację tu i teraz, aniżeli czekać na odpowiedź na maila. Profesjonalne podejście do klienta. Decydując się na różne formy telemarketingu, umożliwiacie klientowi wiele opcji kontaktu. W oczach klienta jesteście profesjonalistami, więc prestiż firmy rośnie. Lepszy wizerunek firmy. Telemarketing może poprawić wizerunek firmy, jeżeli jest świadczony na odpowiednim poziomie. Jeżeli klient będzie otrzymywał wsparcie, jakiego potrzebuje, a jego problemy będą rozwiązywane bez ciągłego przekierowywania i pozostawiania na linii. Jeżeli otrzyma rzetelne informacje, a obsługa będzie uprzejma, to w oczach klienta będą budowały się pozytywne doświadczenia, które wpłyną na lepsze postrzeganie firmy czy marki. Zbieranie opinii. Dzięki kontaktom telefonicznym i rozmowie firma może w szybki sposób uzyskać istotne informacje na temat produktów i usług, które oferuje. Dzięki czemu może poprawić ofertę i dostosowywać ją do aktualnych wymagań klientów. Prośba o opinię wpływa pozytywnie na wizerunek firmy w oczach klienta, który doceni, że jego zdanie się liczy. Budowanie lojalności klientów. Telemarketing to zdecydowanie dobry sposób na utrzymywanie relacji z klientami. Poprzez odpowiednią rozmowę, badanie potrzeb, zainteresowanie można tworzyć więzi i lojalność wobec marki. A klienci lubią, gdy się o nich dba.
Badania rynkowe. Za pomocą telemarketingu można również prowadzić badania czy ankiety, których wyniki i analiza będą rzutować na skuteczność podejmowanych przez firmę decyzji. Czy telemarketing jest skuteczny? Jeżeli jest prowadzony zgodnie ze sztuką, to odpowiedź jest jedna. Bardzo. Jest to najskuteczniejszy sposób docierania do klientów. W przypadku sprzedaży musimy mieć dobrze określoną grupę docelową, aby stworzyć odpowiednią bazę klientów. Musimy w odpowiedni sposób pokazać produkt czy usługę, żeby przedstawić benefity wiążące się z ich zakupem. Na skuteczność telemarketingu ma wpływ doświadczenie konsultantów, ponieważ skuteczny konsultant i dobrze poprowadzona rozmowa to klucz do sukcesu. Wpływ ma także jakość bazy danych, atrakcyjność oferty i zarządzanie firmą. Oczywiście telemarketing może mieć wady. Możecie trafić w nieodpowiedni moment prowadzenia rozmowy, który może rzutować na nastawienie klienta, przez co działania będą nieskuteczne, a co więcej, klient może się zniechęcić do firmy. Znane są sytuacje, w których firmy dopuściły się nadużyć, przez co zaufanie do kanału telefonicznego spadło. Jednak powyższe dziesięć korzyści wskazuje na to, że warto spróbować. Kontakt przez telefon daje nieograniczone możliwości, które przeniosą Twój biznes na wyższy poziom. Jeżeli zastanawiacie się, czy telemarketing sprawdzi się w Waszej firmie, napiszcie w komentarzach, czym się zajmujecie, a my wskażemy Wam, na jakich formach kontaktu z klientem warto się skupić. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia.